Patrz, kurwy, maczetami. Ty kurwa.
Dobra, czekaj. Muszę tekst zapamiętać.
O, możesz zrobić przebitkę na jeden dzień.
Dawaj.
Słaba pula genetyczna, chuj wam w dupę, aż ostygniecie.
Kurwa, zapomniałem tekstu, ja pierdolę.
Dobra, wystarczy, myślę, że będzie okej, możemy jechać.
Wilczu, tak.
Każdy idzie w swoją stronę. Czemu nie ma
Kurwa,
Kurwa, przepraszam.
Przybiłem ci rękę.
Ja pierdolę.
A nie. Jak to się wkłada?
Mamy jeszcze kurwa ten? Wodę?
Jak to się wkłada?
Nie ma wody, do żabki.
No ja pierdolę. Biorę sobie buchę. Jakby to było ziołem. Kurwa, takie za trzy dychy, kurwa.
Jasne.
Takie rozjebane w chuj, nie? Takie obrzydliwe, brudne, kurwa, ohydne, nie?
Ej, to jest dobry, kurwa.
Dawaj. No i chuj.
Dawaj.
Ale to się wyłączy. Weź pobierz to, bo to się...
Udawać, że zajebałem w ekran, jakbyś zrobił przebitkę na mnie, tak wiesz. Kurwa. Patrz, weź zrób przebitkę, Krzysiek, na mnie.
Jeszcze pogódźmy się, nie ma czasu. No co, kurwa? A chuj ci chodzi.
Się śmiać zaczął.
To z niego!
Ty, Wilczu, a ile jest hibonów we Francji?
Dawaj.
1900.
Dawaj.
10 koła było.
Czekaj chwilę.
Kurwa, nie, ja nic nie słyszę stąd, kurwa.